Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów. A znajdujemy się w Nowohuckim Centrum Kultury na scenie głównej. To właśnie tu stoi roll-up, a obok niego artyści. <laughs> Jest ze mną pan Michał Wójcik. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Marcinie Wójciku, również artysto.
Dziękuję, to tyle. Można się schować za roll-up już. E, tu...
A teraz mam taki numer, że będę rybką rozdymką, mogę?
To później, później.
Teraz, teraz, teraz.
Nie, za chwilę.
A, no.
E, znajdujemy się przy Alei Jana Pawła drugiego dwieście trzydzieści dwa. E, to właśnie tu w Nowohuckim Centrum Kultury występują artyści, e, grupy kabaretowe, jeszcze nie, grupy kabaretowe.
Już?
E, cóż tu, czegoż tu nie ma, nawet jak e, to Państwo tego nie wiecie, wiem, Państwo tego nie wiecie, ale jak się wjeżdża tutaj takim wjazdem od artystów pod takim e, zabytkowym wiaduktem, grille są z przodu, a pod wiaduktem e, mieszkają gołębie.
Ja jestem tu. Grille są dobre.
I trzeba uważać, bo to Kraków.
Panie Marcinie, ten numer.
Zaraz. Bo to jest Kraków, e, to jest Nowa Huta i gołębie zachowują się dokładnie tak jak na rynku. Także potem jest sporo prania, ale warto tu przyjeżdżać, bo artyści, którzy się tu pojawiają, przygotowują specjalne, specjalne numery pod tytułem Ryba Rozdymka.
A kwas blachę wyżera. Uwaga, teraz się nadymam.
Takie i inne numery tylko tu, w Nowohuckim Centrum Kultury.